Myślę, że taką naprawdę unikalną wartością projektu P F G dla zawodników szesnasto-siedemnastoletnich jest bardzo wysoki poziom sportowy grupy treningowej. Szczególnie na porannych zajęciach we wtorki i czwartki, na które przeważnie uczęszczają dorośli zawodnicy występujący w swoich klubach na poziomie seniorskim. Przykładowo, gdy właśnie na trening ranny przyjdą też zawodnicy z juniorów, mowa tu o zawodnikach z czołowych warszawskich akademii z roczników dwa pięć, dwa sześć, dwa siedem, to na samym początku współpracy zdarza się, że często dość mocno odbijają się od poziomu grupy i potrafią prawie cały trening spędzić na trzecim boisku, a nawet czasem z niego wypaść. Uważam, że trenowanie z zawodnikami, którzy już grają na poziomie seniorskim, daje młodzieży wiele korzyści. Przede wszystkim młodzi zawodnicy podczas rywalizacji z tymi bardziej doświadczonymi nabierają tak zwanych seniorskich nawyków boiskowych, zwiększając tym samym swoją szansę na sukces w przyszłości w dorosłej piłce. Często też słyszę od tych młodszych zawodników, że potem jak wrócą do swoich drużyn w akademii, to że granie w juniorach stało się dla nich aż za łatwe. W książce Pogromca Realu, Moja prawdziwa historia, na czterdziestej siódmej stronie można znaleźć ciekawy fragment, gdzie Robert Lewandowski okres około szesnastego roku życia wspomina w ten sposób. Grałem z rocznikiem osiem osiem, a potem na rok przeszedłem do rocznika osiem siedem. To był dobry rocznik, fajna ekipa. W tym czasie zacząłem też trenować z Deltą Warszawa indywidualnie, bo chciałem być ciągle w treningu. Trenerzy tego klubu zauważyli mnie i uznali, że warto mnie ściągnąć. Na stronie czterdziestej dziewiątej tej samej książki można znaleźć między innymi taką wypowiedź Roberta. Z kolei w Delcie i w Legii już samo to, że grałem z seniorami, wiele mi dało. Natomiast w książce pod tytułem Lewy jak zostałem królem e, znalazłem również bardzo ciekawe informacje w temacie adaptacji nastoletniego Roberta Lewandowskiego do piłki seniorskiej, których wiarygodność potwierdzili między innymi naoczni świadkowie, mieszkańcy podwarszawskiego Leszna, gdzie na sześćdziesiątej stronie opisane jest, że czternastoletni Robert Lewandowski dodatkowo trenował, a także rozgrywał mecze na lewo w klubie ze swojej rodzinnej miejscowości, czyli właśnie A-klasowym Partyzancie Leszno. A sam Robert wspomina te występy tak. Ale nikt tego nie sprawdzał, bo byłem czternastoletnim szczawikiem. Zdobyłem nawet kilka bramek. Osobiście uważam, że gdyby Robert Lewandowski w wieku czternastu szesnastu lat nie zaczął zbierać bezcennego doświadczenia w rywalizacji z dorosłymi zawodnikami, to w wieku osiemnastu lat mógłby nie być gotowy, żeby wykorzystać swoją szansę w Zniczu Pruszków. I aż tak duża kariera mogłaby się nie wydarzyć. Na sam koniec podzielę się głównym wnioskiem, do którego doszedłem po latach obserwacji rozwoju młodych zawodników i wielu rozmowach między innymi z trenerami z poziomu profesjonalnego na temat właśnie optymalnego procesu przejścia zawodników z piłki juniorskiej do seniorskiej. I praktycznie wszyscy podzielają pogląd, że samo trenowanie z seniorami może bardzo przyspieszyć i pozytywnie wpłynąć na rozwój młodego zawodnika. Dlatego zapraszam uzdolnioną młodzież z juniorów na treningi P F G, gdzie mogą zweryfikować swoje obecne umiejętności w rywalizacji z dorosłymi zawodnikami.